Cześć, z tej strony KubaPralkarz.
No i to jest
film informacyjny.
W tym filmie informacyjnym chciałbym wam przekazać, że w sierpniu może powstać
strona internetowa. Moja. W niej możecie znaleźć
najświeższe
informacje z mojej strony. Takie pierdółki. Dobrze.
Myślę, że strona internetowa wystartuje tak w poniedziałek 8
sierpnia.
Bo w pierwszy tydzień sierpnia będę wykonywał pracę
nad stroną internetową i
nawet była informacja
w biuletynie. Napisałem w niedzielę. Czyli wczoraj napisałem. Dzisiaj mamy 25 lipca. Dobrze.
Jeśli chcielibyście stronę internetową, to napiszcie
w komentarzach, czy chcecie. Okej.
To tylko taka
krótka informacja z mojej strony
i oczekujcie na kolejne filmy
bez komentarza głosowego z ETS 2, słownie Euro Truck Simulation 2.
Również będą nowe odcinki tajemnicy miejscowości, ale myślę, że
w sierpniu się to jeszcze... Nie, we wrześniu. Dopiero tajemnice miejscowości będą we wrześniu. Dopiero nagrałem 3 odcinki. Nowy sezon we wrześniu wystartuje.
No i mówiąc jeszcze, że ta strona internetowa wystartuje
8 sierpnia. Dobra, to tyle, co chciałem wam przekazać.
No i trzymajcie się ciepło i cześć!